Dobra. Dobra. To robimy komentary z tego, jak byliśmy na gorącej rzece. I teraz robimy komentary, bo tam wiało i nic nie było słychać z tego, co czujemy. I przy okazji jemy, mamy guilty nasz... Nie, nie mamy guilty pleasure, tylko co mamy? Sprawiliśmy sobie przyjemność.
Mamy starvation.
I mamy super właśnie sushi z tatarem i w ogóle. I kosztowało w sumie, nie wiem, właśnie zawsze się zastanawiam, czy to sushi...
3600 kosztowało to.
No, 3000 koron prawie. No to można powiedzieć, że 95 zł, nie?
A lot.
Jesteśmy na trasie do gorących źródeł. Dzisiaj mamy dzień pełen wrażeń i jemy islandzki chleb. Ale jest bardzo fajny w dotyku.
Chleb.
Jestem zachwycona, jaki on jest w dotyku. Dobra, szef kuchni poleca. Mamy serek z cebulą. To jest nasz drink to go, jak zawsze jedziemy gdzieś w trasę, bo on najada bardzo. Tego nie znam. I jeszcze wegańskie. To bardzo mi się chciało takiego czegoś. To jest w ogóle nasz ulubiony sklep. <laughs> Nawet tam widać ktoś sobie, ale to później zrobię prezentację. Ja zawsze sobie kupuję ten serek, żeby coś tam mieć sensowniejszego. Ktoś sobie tu kupił kabanosy i taka pasta z krewetkami. Napój znany i lubiany. Tak wygląda ta pasta z krewetkami. To jest jajko i krewetka. Z tej firmy całkiem spoko. No i tak sobie konsumujemy przed tułaczką. No, ogólnie pojechaliśmy tam nie sprawdzając. Sprawdzałaś pogodę?
Nigdy nie sprawdzam pogody.
No, patrzyliśmy tylko na dwór, czy pada, czy nie pada. No i wyszło, że nie pada i że jedziemy, a tak naprawdę nawet jakby padało, to byśmy pojechali, bo te plany były tak na sztywno ustalone, żebyśmy mieli samochód. Tam jedziemy. I jak wspominasz ten trekking? Czy on był według Ciebie okropnie trudny?
Nie, był dość łatwy. Dość łatwy i szybki. Pomimo trudności.
No, niektórzy mieli trudności brzuszkowe. Weszliśmy na górę, tak myślę, w 50 minut jakoś, z tymi przerwami wszystkimi. A najszybsi robią to chyba w 40 minut?
Nie mam pojęcia.
Chyba w 40 minut najszybsi, a takim tempem mega slow, półtorej godziny w jedną stronę. No i więc my uważam, byliśmy w takim, tak gdzieś pomiędzy, ale jednocześnie zrobiliśmy taką przerwę dosyć jedną długą.
Może nie mów tego.
<laughs> No ale mogę powiedzieć, że była długa przerwa, bo to prawda.
Na kanapki przerwa była.
<laughs> <laughs> Na kanapki. No i
I też bardzo wiało, więc to nas spowalniało.
no wiatr w oczy cały czas, ale widoki były ekstremalnie przepiękne. Całe dojście tam jest bardzo przystosowane pod ludzi, bo są jakieś te ścieżki, kładki, że człowiek się nie zmoczy. I dobra, biorąc pod uwagę, że byłeś na gorącej rzece i byłeś na basenie, to jak oceniasz te oba miejsca? Bo to są najbardziej popularne miejsca, tak mi się wydaje, jeśli brać pod uwagę właśnie dzikie miejsca, gdzie możesz sobie popływać z dosyć przyjemnym dojściem, no i że jest tak ogólnie bardzo to wszystko dostępne, to jakbyś to ocenił, jakbyś to porównał?
No, miałem duże oczekiwania do obu.
Do którego? Do obu?
I trochę się, szczerze mówiąc, <laughs> zawiodłem pod pewnymi względami, bo ja lubię sobie popływać. W rzece nie można popływać, bo jest za płytka. A w basenie też nie można popływać, bo jest obrzydliwy.
A, no, że nie za bardzo, raczej zależy, jaki się ma stosunek do takich rzeczy, ale no nie jest zbytnio przyjemnym zanurzać twarz w tej wodzie, bo ona jest taką wodą jak w jeziorze po prostu, nie?
No, zagloniona po prostu jest.
Czy gorszą niż w jeziorze?
Nie, to jest woda jak z akwarium, naprawdę.
I sprawa też wygląda tak, bo mi się przypomniały takie ciekawostki o tym miejscu, co warto zabrać, czego warto nie zabierać, to tam nie wiem, ale co warto zabrać, to buty do wody lub klapki. Buty do wody będą lepsze, bo jednak wciąż no to jest rzeka, więc dno jest pełno kamieni, które oblazły glony i chodzi się trudno. To po pierwsze. Po drugie, torba, reklamówka na mokre ubrania, której Szymon nie zabrał, jak widzę po jego <laughs> reakcji. Nie przeprowadziliśmy tej rozmowy, zanim tu przyszliśmy, <laughs> więc to są rzeczy, które mi się przypomniały teraz, jak już tu jesteśmy. Więc reklamówka właśnie na ubrania mokre i myślę, że ewentualnie jak już tu się idzie latem, bo takie mam doświadczenie, to fajnie sobie wziąć koszulkę na zmianę, bo ta, w której się idzie, często jest po prostu przepocona i potem jak wieje, a raczej będzie wiało, bo to jest wciąż Islandia, to może być po prostu już za zimno iść i lepiej mieć coś suchego na przebranie się. Warto wziąć ze sobą przekąski, ale też pamiętać, żeby je posprzątać po sobie później, bo niestety, ale tutaj różnie jest z tym. Teraz jest tak w miarę. O, znowu mnie coś smyrnęło. Mam nadzieję, że to tylko był glon. Ale uważasz, że generalnie to jest miejsce warte odwiedzenia, czy nie?
Totalnie warto odwiedzić. To jest tak...
A myślisz, żebyś tam wrócił?
Na rzekę na pewno.
O.
A na basen?
A na basen to może, żeby komuś pokazać.
Aha, czyli tak jak ja teraz wróciłam na basen, że tobie pokazałam. No bo ja w obu miejscach już byłam raz. Rzeka moim zdaniem tutaj wygrywa, bo jest też bardziej higieniczna, bo jest rzeką. Ale fakt, się w niej nie popływa, to jest typowo do leżenia plackiem. No.
I dobre, to było ostatnie.
No, bo to jest w tempurze. To jest coś w tempurze, chyba krewetka. Pasta chyba z... Z czego, jak myślisz? Z łososia? Łosoś surowy i potem są nigiri z krewetką, z łososiem surowym, z tuńczykiem surowym i z łososiem pieczonym w glazurze takiej słodkiej chyba.
To mi najbardziej te z tempurą smakowały.
No bo tłuszczyk.
I ten imbir.
No bo tłuszczyk to jest nośnik smaku. No a ja chciałam jeszcze...
<laughs> I wasabi.
Aha, bo ja teraz na tej gorącej rzece się w ogóle nie kąpałam. Ale uważam, że dla osób, które nie mogą zanurzyć tyłka, a są w grupie i cała grupa chce iść, uważam, że i tak jest fajnie, bo można sobie posiedzieć, nie wiem, książkę poczytać, bo jest wystarczająco ciepło, jak się siedzi zanurzonym samymi nogami. Więc jest to też przyjemne doświadczenie. My już wróciliśmy do samochodu po całym trekkingu i w sumie był bardzo przyjemny, <laughs> chociaż nie byłam w stanie nic nagrać z drogi powrotnej, ponieważ wiatr był tak silny, że myślałam, że mnie zwieje dosłownie. No, ale właśnie warto pamiętać o tym, żeby zapłacić za parking, jak się stąd już wyjeżdża, a nie jak się przyjeżdża, ponieważ on jest płatny tam na minuty. To jak oceniasz liczbowo gorącą rzekę w skali od 1 do 10?
No to tak 8 bym dał.
Tyle narzekania i dałeś 8? Ja nie wierzę.
<laughs> A basen na 7.
To i tak mega wysoko. A w skali basenów czy w skali doświadczeń?
W skali nowości.
No to fajnie.
W skali odkryć.
Czyli skala odkrycia i nowości 2025, czy to jest lifetime?
No, może to plebiscyt dekady być. <laughs>
No to lista dekady, mamy tutaj bardzo wysoką pozycję dla obu. Zobaczymy, co będzie dalej. No, to tyle w sumie mogę już dać stop.